Jest! <laughs> Ale numer! Nie widziałem, bo tutaj jest ten. <laughs>
Przede wszystkim wielkie gratulacje za mecz, pierwsze 3 punkty. Powiedz tak, oglądałeś może wczoraj mecz Wisły z Pogonią Szczecin?
Nie, nie oglądałem.
Bo strzeliłeś rzut wolny tak samo jak Semir Stilić wczoraj. Fajna bramka. Czy teraz dasz komukolwiek wykonywać rzut wolny oprócz ciebie?
Nie no, absolutnie, absolutnie. Nie, żart. Żart, jeżeli ktoś będzie się czuł lepiej, czy śliski, czy mówię, Darek Kantor, wiadomo, z dalszych odległości podchodzi do rzutów wolnych, także mówię, dziś akurat ja się dobrze czułem i dlatego podszedłem, ale to nie znaczy, że mam wyłączność. No może prawie.
W czwartym meczu, można powiedzieć, dopiero zdobywamy 3 punkty i to na wyjeździe. Czy jest jakaś zależność między tym, czy gramy u siebie na wyjeździe, czy jest to po prostu zbieg okoliczności, przypadek?
Nie, zbieg okoliczności, można by było tak powiedzieć faktycznie. Dwa mecze u siebie i 0 punktów, dwa mecze na wyjeździe 4 punkty. To mówię tak, wiadomo, że tego raczej nie zakładaliśmy, ale biorąc pod uwagę tą ligę, to ciężko to w ogóle cokolwiek założyć, bo każdy mecz jest wyrównany i w każdym meczu jest niezwykle ciężko o punkty. Tym bardziej cieszymy się, że tutaj nam po takich seriach dwóch, nie wiadomo, nie do końca udanych meczach u siebie udało nam się zdobyć 3 punkty na ciężkim terenie, bądź co bądź, także
Powiedz jeszcze, bo docierały do nas nieciekawe historie odnośnie twojego stanu zdrowia. Jak z kontuzją, którą tam miałeś, leczyłeś, jest lepiej, gorzej?
jest troszkę lepiej, może tak. Ta kontuzja to jest odradzenie już. Mówię, i praktycznie ten tydzień w ogóle nie trenowałem, tylko doszliśmy do wniosku, że odpuszczę treningi, a żeby na mecz być w pełni sił, tylko mówię, że niestety bez przeciwbólowego leku się nie dało, bo jeszcze bardzo mocno czuję to kolano i mówię, to tak jest może na 70% na ten, no ale mówię, tym bardziej cieszy, że w takich okolicznościach zdobywamy 3 punkty.
Mhm. I się udało. No to zdrowie i liczymy na podobny wynik z Karpatami.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Gratuluję przede wszystkim oprócz zwycięstwa pierwszego czystego konta w sezonie. No, nie byłoby tego bez dwóch super interwencji na początku meczu, sam na sam właściwie z piłkarzem i w drugiej po tych zamieszaniach w polu karnym. Gratuluję i dziękuję, bo wyratowałeś nam te 3 punkty dzisiaj.
No dziękuję, miło właśnie, że zdobyliśmy w końcu te 3 punkty, bo dla nas było to ważne, tym bardziej, że po dwóch porażkach z rzędu u siebie bardzo chcieliśmy właśnie wygrać na wyjeździe. Jechaliśmy po 3 punkty, założeniem było nie stracić bramki i coś ukuć i akurat Marcin Juszkiewicz wykorzystał rzut wolny, po którym wpada bramka, natomiast tak pan mówi, że Lublinianka miała dwie sytuacje, dopisała w nich szczęście akurat przy pierwszej zostawiłem rękę, wszedłem w ciemno, trafił mi ten zawodnik piłką w rękę. A przy drugiej to było takie zamieszanie, także sparowałem palcami po prostu na rzut rożny, także no cieszę się, że zachowałem czyste konto i jeszcze bardziej się z tego, że zdobyliśmy w końcu te 3 punkty i wygraliśmy, no mogę powiedzieć, na trudnym terenie, także.
Ja tak na szybko liczę, to jeszcze mamy około 30 spotkań przed sobą w tym sezonie. Jakbyś miał strzelać, ile razy Łukasz Ćwiczak będzie miał czyste konto?
<laughs> No wiadomo, że chciałbym jak najwięcej tych czystych kont zachować, no ale tak szczerze, no w czwartej lidze z tego, co wyliczyłem, miałem bodajże 12 czy 14 czystych kont, także no chciałbym temu dorównać co w czwartej lidze, także wiadomo, że jest to liga wyżej, zawodnicy mają umiejętności o tą ligę wyżej, także no jakby było 12 czystych kont, naprawdę byłby to świetny wynik. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Teraz dzisiaj było czyste konto, także mam nadzieję, że w meczu u siebie z Karpatami też zachowam czyste konto i ukujemy i zdobędziemy kolejne 3 punkty.
Dzięki i oby tych czystych kont było jak najwięcej.